Ale nas zbaw ode złego. I znowu jakaś dwuznaczność tu się rysuje. Mianowicie o to prosimy. Zbaw nas od zła czy od złego. W języku polskim piszemy w naszych zapisach Ewangelii, a także i modlitwy, piszemy złego z małej litery, co by wskazywały na zło, czyli zachowaj nas, zbaw nas od zła, które czynimy. Ale coraz częściej spotykamy w tłumaczeniach, także i ostatnim polskim tłumaczeniu Pisma Świętego, zapis, ale nas zbaw ode złego i złego zapisane jest z dużej litery dla podkreślenia osobowego charakteru tego zła. O co więc prosimy? O zbawienie od zła czy od złego? Jedno drugiego oczywiście nie wyklucza. Prosimy, aby nas zbawił od zła. Zła, które my czynimy. Paradoksem groźnym, dramatycznym paradoksem człowieka jest to, że swoimi siłami nie jest w stanie ocalić się od zła, które czyni. Czasami używam takiego określenia, trzeba nadludzkiej siły, żeby być człowiekiem. Być człowiekiem to znaczy być po prostu uczciwym człowiekiem, dobrym człowiekiem, takim spolegliwym, na którym można polegać. Trzeba nadludzkiej siły. Musimy być zbawieni, to znaczy ktoś musi mi podać rękę, ktoś musi mnie wyprowadzić z mojego, no, mojej dwuznaczności, z mojego zanurzenia tej przestrzeni zła, które jednak krąży pomiędzy ludźmi. Wszelkie próby budowania jakiejś utopii, w której wszyscy byliby szczęśliwi, kończą się tragicznie, kończą się rozmaitymi dramatycznymi próbowami, próbami zbudowania trzeciej Rzeszy czy powszechnej szczęśliwości wszystkich ludzi.
To ostateczne zbawienie od zła to jest dar Boga, to jest skutek przyjścia Chrystusa. Ale przyczyną tego, że nie możemy się wyrwać sami z tych okowów zła, jest istnienie tajemnej mocy, o której wiara nam mówi, że ma charakter osobowy. I dlatego prosimy, ale nas zbaw ode złego. O diable bardzo trudno jest mówić, dlatego że jesteśmy ofiarami takiego języka, który zrobił z, ze złego właśnie taką trochę operetkową postać. Tak się zdarza, że każdy naród ma takiego diabła, na jakiego zasłużył. Oczywiście nie diabła tego realnie istniejącego, tylko obraz diabła. Niemcy mają oczywiście wysoce wyszkolonego filozoficznie Mefistofelesa, który kusił Fausta. Przerażające są owe diabły bardzo uczone, które znajdujemy na stronnicach Dostojewskiego. No cóż poradzę na to, że taki jedyny diabeł, który pojawił się w naszej literaturze, to jest diabeł, który miał do czynienia z panem Twardowskim, który podpisał z nim cyrograf, ale ten diabeł na widok pani Twardowskiej także uciekł, czyli ten diabeł, ten polski, nie jest taki najgroźniejszy. I to przyznam się, że jest niebezpieczne, dlatego że my nie do końca traktujemy poważnie grozę zła. Przyznam się, że mnie przeniknęła ta groza, gdy zobaczyłem zdjęcie w Auschwitz. Przy wyjściu z obozu jest miejsce, w którym stoi, czy stała w tej chwili, nie wiem jak to wygląda, szubienica, na której powieszono tego komendanta Hössa. I obok były zdjęcia przedstawiające no, ilustracje z dziejów całego obozu w Auschwitz. Wśród nich delegacje tego koncernu, który produkował gaz służący do krematoriów, i na peronie przy pociągu stoi kilkunastu bardzo eleganckich panów, pozują do zdjęcia. W drugim rzędzie trzeci z lewej strony doktor Faustus. No, przyjrzałem mu się uważnie. Nie miał rogów, nie miał ogona. Był ubrany w taki letni garnitur inteligenta w latach czterdziestych. Teraz myślę, że zmienił modę, bo jest zawsze na czasie. Może właśnie banał zła jest najbardziej diabelski, bowiem diabelstwo polega na tym, żeby odebrać grozę złu i przedstawić zło jako coś atrakcyjnego. Będziecie jako bogowie. Dziełem szatana jest banalizacja zła, banalizacja grozy, która wisi nad człowiekiem, gdy uwierzy w ową banalizację i podda się w związku z tym tej naprawdę niebanalnej, bo groźnej mocy zła. Dlatego modlimy się o to, by zbawił nas od zła, ale także modlimy się o to, by zbawił nas od złego. Wróćmy do tego, od czego zaczęliśmy nasze rozważania o modlitwie pańskiej. Bóg jest Ojcem, w którego ręku są losy świata i każdego z nas. Ale ode mnie, od mojej decyzji, od użytku, który czynię z mojej wolności, zależy to, czy to Boże panowanie, to Królestwo Boże stanie się rzeczywistością, której ja urzeczywistniam siebie i którą urzeczywistniam wokół siebie. Do tej rzeczywistości Królestwa ten inteligent, modnie ubrany specjalista od banalizacji zła nie ma dostępu, bo dobra nie da się zbanalizować. I to jest jego zwycięstwo.